Australia. Gospodarka, która zachwyca ekonomistów i śrubuje rekord najdłuższego okresu bez recesji w powojennej historii świata. Na czym zbudowany jest ten fenomen? Czy Australijczycy odkryli jakiś genialny sposób na finansową organizację kraju? Czy może są beneficjentami sprzyjających warunków na rynku wewnętrznym i na arenie międzynarodowej? Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. Witam wszystkich i zapraszam do analizy. Jeszcze raz. Według danych z Banku Światowego z dwa tysiące osiemnastego roku Australia jest trzynastą największą gospodarką na świecie. W przeliczeniu P K B na jednego mieszkańca awansuje na dziesiąte miejsce, natomiast przy uwzględnieniu parytetu siły nabywczej nieznacznie spada na miejsce dziewiętnaste. Struktura australijskiego produktu krajowego brutto jest a, bardzo zbliżona do modelu krajów wysoko rozwiniętych. siedemdziesiąt i pół procent stanowią tutaj usługi, dwadzieścia siedem, ponad dwadzieścia siedem procent stanowi przemysł, natomiast pozostałe dwa przecinek cztery procent należą do rolnictwa. Jak wspomniałem we wstępie, australijska gospodarka rośnie nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli od blisko dwudziestu dziewięciu lat. Dokładniej rzecz ujmując, unika ona recesji, rozumianej jako dwa następujące po sobie kwartały o ujemnym wzroście produktu krajowego brutto. Pod tym względem w dwa tysiące siedemnastym roku Australia wyprzedziła poprzedniego rekordzistę, a więc Holandię, która unikała recesji w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do dwa tysiące sześć, czyli przez dwadzieścia sześć lat. Co bardzo ciekawe, wysoko w tej klasyfikacji znajduje się również Polska, która, e, unika recesji od roku dwa tysiące pierwszego. Ciekawostką jest również to, że mimo iż Polsce nie udało się uniknąć recesji w dwa tysiące pierwszym roku, a to porównując średnio, średni roczny wzrost, a, produktu krajowego brutto, Polska Australię wyprzedza. Można zatem postawić tezę, że australijska gospodarka rozwija się w stabilnym, usystematyzowanym tempie, choć nie jest to tempo zawrotne. Stabilnie prezentują się również, a, dwa następne kluczowe dla gospodarki wskaźniki. A pierwszym z nich jest, a, stopa bezrobocia, która aktualnie plasuje się na poziomie pięciu i dwóch dziesiątych procenta. Natomiast zmienność w ostatnich dwudziestu latach jest bardzo niewielka. Maksymalny, maksymalną wartość australijska gospodarka osiągnęła pod koniec roku dwa tysiące czternastego i było to i tak niezłe sześć przecinek cztery procent. Natomiast jeśli chodzi o inflację, sytuacja również wygląda bardzo stabilnie. E, inf-, inflacja waha się w przedziale od trzech i pół procenta do półtora procenta i aktualnie wynosi około jeden przecinek siedem na koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Optymistyczną tendencję możemy też zaobserwować na wykresie przedstawiającym australijski handel międzynarodowy. Od dwa tysiące siedemnastego roku Australia posiada dodatni bilans handlowy, osiągając rekord w czerwcu roku dwa tysiące dziewiętnastego roku ponad osiem miliardów dolarów nadwyżki handlowej. Znaczy to tyle, że Australia eksportuje towary o wartości większej niż import, co jest oczywiście zjawiskiem bardzo pozytywnym z punktu widzenia gospodarki kraju. Co i dokąd zatem eksportuje Australia? Prezentowane dane pochodzą z roku dwa tysiące siedemnastego. Największą grupą stanowiącą pięćdziesiąt cztery procent australijskiego eksportu, e, są surowce. Jeżeli, jeżeli przyjrzymy się bliżej tej grupie, możemy zaobserwować, że mi-, dominują tutaj głównie rudy żelaza, węgiel kamienny, które odpowiadają razem za blisko dwie trzecie wartości eksportu w tej grupie. Drugim kl-, elementem kluczowym dla australijskiego eksportu są metale szlachetne, a w tym przypadku konkretnie złoto, które stanowi, e, dwanaście procent eksportu. Warto dodać, że Australia jest wiceliderem w dziedzinie ilości wydobytego złota. Na tym polu ustępuje ona jedynie Chińczykom. Natomiast jeżeli przyjrzymy się rezerwom złota, czyli który kraj jest najbogatszy w ten surowiec, zobaczymy, że Australia jest na pierwszym miejscu i to wyraźnie. Ma blisko półtora, półtora raza większe rezerwy złota niż druga w tej klasyfikacji Republika Południowej Afryki. Skoro jesteśmy przy złocie, warto spojrzeć w stronę australijskich skarbców. Australijskie rezerwy wydobytego złota nie są imponujące, wynoszą niespełna sześćdziesiąt dziewięć ton, a jest to blisko trzykrotnie mniej niż polskie rezerwy złota, która posiada, która posiada dwieście trzydzieści ton złota. Wiemy o tym, że w minionym roku Polska podwoiła swoje rezerwy złota. Natomiast jeżeli porównamy australijskie rezerwy złota do a, krajów grupy G dwadzieścia, do najbogatszych krajów świata, możemy zobaczyć, że gorsze wyniki wykazują tylko Brazylia, Argentyna oraz Kanada, która w ostatnim dziesięcioleciu wyprzedała się ze swoich rezerw złota całkowicie. Czas przyjrzeć się zatem kierunkom wysyłki australijskich towarów. Nie jest żadnym zaskoczeniem, że większość australijskiego eksportu trafia na rynki azjatyckie. Pewnym zaskoczeniem może być natomiast skala tej dominacji. Jak widzimy na zaprezentowanej grafice osiemdziesiąt cztery procent australijskiego eksportu trafia do Azji. Rozpatrując tę statystykę z poziomu krajowego, trzydzieści pięć procent całego australijskiego eksportu trafia do Chin. Przejdźmy zatem do omówienia australijskiego importu. Jak widzimy na zaprezentowanej grafice, trzy główne grupy australijskiego importu to maszyny i urządzenia, transport, a także surowce mineralne. Te trzy grupy łącznie odpowiadają za pięćdziesiąt siedem procent australijskiego importu. Jeżeli przyjrzymy się grupie maszyn i urządzeń, zaobserwujemy, że w grupie tej dominują komputery.
Interesującą sytuację natomiast możemy zaobserwować w ostatniej grupie, a mianowicie w surowcach. Grupę tę stanowią, grupę tę stanowią głównie paliwa płynne. Dane na pierwszy rzut oka mogą być odrobinę dezorientujące. Wiemy bowiem, że Australia posiada na swoim terenie złoża ropy naftowej. Wiemy też, że wydobywa ten surowiec. Nie są to złoża jakieś potężne, stanowią one raptem trzy dziesiąte procent znanych ludzkości światowych rezerw złota. Natomiast są to na pewno rezerwy zupełnie wystarczające na pokrycie potrzeb wewnętrznych. Aby wyjaśnić to zjawisko, posłużę się dwoma wykresami. W tym momencie widzimy na wykresie australijskie zapotrzebowanie na ropę naftową. Tendencja jest oczywiście niemal jednostajnie wzrostowa, co odpowiada światowym trendom. Natomiast na wykresie drugim widzimy australijską produkcję ropy naftowej. I tutaj sytuacja jest już nieco bardziej skomplikowana. Mianowicie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku możemy zaobserwować, że ilość ropy produkowanej w Australii, wydobywanej w Australii regularnie spada. Przyczyn tego zjawiska możemy dopatrywać się w rachunku ekonomicznym. Bardziej bowiem opłaca się Australii sprowadzać ropę z rynków azjatyckich, niż wydobywać i przetwarzać ją u siebie. Nakładając na siebie dwa te wykresy, zobaczymy, że od ponad trzydziestu lat Australia jest importerem netto ropy naftowej. Z tego też powodu w Australii od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku zamknięte zostały sześć z jedenastu działających rafinerii ropy naftowej. Na ten moment Australia jest w stanie zaspokoić około trzydzieści procent swoich wew-, swojego wewnętrznego zapotrzebowania na ten surowiec. Dodatkowo w dwa tysiące osiemnastym roku australijskie media doniosły, że australijskie zapasy ropy naftowej, wydobytej ro-, ro-, ropy naftowej, pozwoliłyby zaspokoić krajowe potrzeby przez dwadzieścia dwa dni. Jest to ponad czterokrotnie mniej niż, e, niż wymóg Międzynarodowej Agencji Energetycznej wynoszący dziewięćdziesiąt dni. Polska również jest, e, członkiem tej organizacji, e, i na szczęście Polska ze swoich zobowiązań wywiązuje się bardzo dobrze. Można zatem uznać stosunek Australijczyków do bezpieczeństwa energetycznego za bardzo beztroski, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z krajem, którego dzienne zapotrzebowanie na ropę naftową, a, przekracza milion sto baryłek dziennie i widzimy, że Australia jest czternastym największym konsumentem ropy naftowej na świecie. Wracając do tematu australijskiego importu, spójrzmy na strukturę geograficzną importu. Ona jest a, bardzo podobna do struktury eksportu. Również większość towarów jest eksportowanych, jest importowanych z Azji, natomiast jest nieco bardziej zrównoważona. Tutaj, e, Australia importuje osiemnaście procent towarów z Europy i dwanaście procent ze Stanów Zjednoczonych, natomiast z Azji tylko i aż sześćdziesiąt trzy procent.
Nie będzie również zaskoczeniem, że największą nadwyżkę handlową Australia ma z Chinami. Jest to blisko dziewiętnaście miliardów dolarów rocznie. Na dalszych miejscach są inne kraje azjatyckie. Tutaj na drugim miejscu widzimy Japonię, prawie dziewięć i pół miliarda dolarów. Na dalszych miejscach mamy Hongkong, Indię i Koreę Południową. Jeżeli natomiast chodzi o deficyt handlowy, to najgorzej wygląda tutaj z punktu widzenia Australii sytuacja ze Stanami Zjednoczonymi, które mają nadwyżkę handlową z Australią czternaście miliardów dolarów. Na drugim miejscu są Niemcy, ponad dziewięć miliardów. Na dalszych miejscach widzimy Tajlandię, Malezję i Włochy. Zamykając sprawę handlu międzynarodowego, chciałbym podzielić się jeszcze jedną ciekawostką, którą znalazłem na australijs-, na australijskich rządowych stronach, przygotu-, przygotowując tę analizę. Jest to krótka broszura, która przedstawia strukturę polskiej wymiany handlowej z Australią. Jak możemy zaobserwować, Polska posiada dodatni bilans handlowy z Australią. Do Australii eksportujemy towary o dwukrotnie większej wartości niż importujemy. Nie są to ogromne wartości. Dla Australii jesteśmy bowiem pięćdziesiątym drugim najważniejszym partnerem handlowym, jeżeli chodzi o eksport, natomiast jeżeli chodzi o import, znajdujemy się na sześćdziesiątym dziewiątym miejscu. Z Australii sprowadzamy głównie węgiel kamienny, to właściwie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent wartości naszego importu z tego kraju. Natomiast Australijczycy odwdzięczają się nam, kupując urządzenia telekomunikacyjne, samochody osobowe oraz urządzenia gospodarstwa domowego. Czynnikiem, który obok handlu międzynarodowego w znaczący sposób wpływa na kondycję ekonomiczną danego kraju, jest oczywiście jego demografia. Zasadniczo badania naukowe potwierdzają dosyć jednoznacznie pozytywny wpływ wzrostu populacji na tempo wzrostu produktu krajowego brutto w perspektywie średnio- i długoterminowej. Spójrzmy zatem, jak w tej statystyce przedstawia się Australia na tle innych państw grupy wysoko rozwiniętych, a więc organizacji O E C D. Jest to wykres przedstawiający średni wzrost populacji na przestrzeni dwudziestu pięciu lat pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim a dwa tysiące siedemnastym. Jak możemy zaobserwować na wykresie, Australia posiada jeden z najlepszych wyników w tej dziedzinie w krajach wysoko rozwiniętych. Średnia wynosi blisko jeden przecinek pięć procent rocznie wzrostu populacji. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku australijska populacja wynosiła już blisko dwadzieścia pięć milionów mieszkańców, co oznaczało rok do roku wzrost o kolejne jeden i sześć dziesiątych procent, a więc o trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy osób. W ciągu ostatnich dwudziestu lat populacja Australii wzrosła o blisko sześć i pół miliona ludzi.
Trzeba przyznać, że na tle mm, borykającej się z olbrzymim problemem, wydaje się nierozwiązywalnym problemem demograficznym Europy, wynik ten robi wrażenie piorunujące. Dzietność australijskich kobiet wynosi około jeden przecinek siedem, co odpowiada mniej więcej średniej w, e, średniej w grupie krajów wysoko rozwiniętych. Tutaj niestety Polska z wynikiem poniżej jeden i pół jest w dolnej części tabeli, jest to nasz duży problem. Zatem sam już wzrost liczby populacji w wartościach bezwzględnych stanowi olbrzymi bodziec stymulujący australijską gospodarkę. Warto jednak przyjrzeć się statystykom nieco bliżej. Jak wiemy, na przyrost populacji składają się dwa czynniki. Pierwszym z nich jest oczywiście przyrost naturalny, na tym wykresie oznaczony linią zieloną. Natomiast drugim elementem jest e, migracja netto, czyli różnica między e, migrantami przybywającymi do kraju i tymi, którzy decydują się kraj opuścić w tym samym czasie. W Australii od dwa tysiące piątego roku ponad połowę wzrostu populacji stanowi element migracyjny. W dwa tysiące osiemnastym roku było to sześćdziesiąt przecinek sześć procent. Czy jest to zjawisko korzystne z punktu widzenia gospodarki kraju, czy też niekorzystne? Czy też lepiej byłoby, gdyby całość, e, całość wzrostu populacji stanowił przyrost naturalny? No cóż, jeżeli przyjmiemy uproszczony model życia człowieka, który, uprośćmy, żyje średnio osiemdziesiąt lat, przez pierwsze dwadzieścia lat pobiera darmową edukację i nie pracuje, nie wytwarza żadnych dóbr, nie przyczynia się do wzrostu ekonomicznego. Następnie między dwudziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, więc przez czterdzieści lat e, pracuje. Następnie przez ostatnie dwadzieścia lat życia znowu nie pracuje i pobiera świadczenia emerytalne. Zatem kolokwialnie rzecz, rzecz ujmując, człowiek między dwudziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, aby być neutralnym z punktu widzenia ekonomii państwa, powinien najpierw odpraco-, odpracować darmową edukację, którą pobierał przez pierwsze dwadzieścia lat życia, następnie zapracować na swoją emeryturę. Nałóżmy zatem na ten uproszczony model życia przeciętnego australijskiego imigranta. Mediana wieku w dwa tysiące osiemnastym roku, mediana wieku australijskiego imigranta wynosiło dwadzieścia, wynosiła dwadzieścia pięć i dziewięć dziesiątych roku. Wnioski raczej nasuwają się same. Natomiast dla osób, które nadal nie czują się przekonane co do pozytywnego wpływu imigracji na gospodarkę danego kraju, pokopmy w statystykach jeszcze nieco głębiej. Jak możemy zaobserwować, większość wiz przyznawanych w dwa tysiące osiemnastym roku były to w Australii były to wizy tymczasowe, stanowiły one sześćdziesiąt dwa i trzy dziesiąte procent wszystkich wiz.
Zatem e, mamy do czynienia ze stu osiemdziesięcioma sześcioma tysiącami młodych ludzi rocznie, którzy płacą w Australii równo wysokie składki i podatki jak australijscy obywatele, natomiast dodatkowo nie posiadają przywilejów socjalnych. Muszą e, samodzielnie opłacić sobie ubezpieczenie zdrowotne, wykupić je prywatnie, ponieważ australijski system e, opieki zdrowotnej Medicare jest, e, nie jest dostępny dla tymczasowych obywateli Australii oraz muszą sami opłacić edukację swoich, swoją i swoich dzieci, ponieważ e, bezpłatna edukacja również nie dotyczy pracowników na wizach tymczasowych. Kończąc temat emigracji, chciałbym jeszcze dodać, że blisko trzydzieści procent wszystkich przyznawanych wiz, widzimy to na ekranie, to są pierwsze trzy kategorie, blisko trzydzieści procent wszystkich przyznawanych wiz stanowią wizy studenckie. O tym, jak wysokie jest czesne, już wielokrotnie na kanale sobie żartowaliśmy, ale nie wiem, czy wspominaliśmy o tym, że w opłacie za studia jest również ukryty pewnego rodzaju, nazwijmy to quasi-podatek, bowiem obywatele spoza Australii muszą płacić za studia w granicach dwadzieścia pięć do trzydziestu procent więcej niż australijscy obywatele. Także jak widzimy, imigranci nie tylko wspomagają swoją pracą australijską gospodarkę, ale też w postaci różnych opłat. Opłat za procesy wizowe, opłat, opłat za edukację, opłat za ubezpieczenie. No, pompują e, całkiem spore ilości pieniędzy do australijskich podmiotów gospodarczych, które następnie krążą w systemie, generując wzrost gospodarczy. Tematyka australijskiej polityki migra- migracyjnej jest równie ciekawa, co rozległa, dlatego nie będę teraz jej szerzej omawiał. Jeżeli ten format rozkmin z dalekiej krainy Wam się spodoba, to postaram się przygotować na ten temat kolejną analizę w przyszłości. Najodpowiedniejszym prologiem do kolejnego zagadnienia będzie po prostu przedstawienie zmienności wysokości australijskich stóp procentowych w czasie. Możemy zaobserwo- jak możemy zaobserwować na wykresie, australijskie procent, stopy procentowe są na historycznie niskich poziomach i aktualnie na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wynosiły zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Dla osób mniej zainteresowanych ekonomią, które jednak jakimś cudem dotrwały do tego, do tego momentu filmu, e, krótko chciałbym powiedzieć o tym, czym są, czym są stopy procentowe i jaki jest ich wpływ na realną gospodarkę. Stanowią niejako koszt kapitału, więc wyznaczają cenę, po jakiej możemy się zadłużać, ale zarazem też wyznaczają oprocentowanie naszych oszczędności na lokatach bankowych. Zatem im wyższe stopy procentowe, tym wyższy koszt kredytu, tym mniej osób stać na kredyt. Natomiast wyższe oprocentowanie lokat bankowych, także wysokie stopy procentowe zachęcają do oszczędzania, natomiast niskie stopy procentowe można powiedzieć, że sprzyjają konsumpcji i zadłużaniu się.
Jak zapewne już się domyślacie, zagadnieniem, który chciałbym teraz omówić, e, będą ceny nieruchomości w Australii, co jest z tym związane, wysokość zadłużenia gospodarstw domowych. Oczywiście niskie stopy procentowe i wzrost populacji to jest perfekcyjne otoczenie do, e, do wzrostu cen nieruchomości. Tutaj Australia nie jest od tej dziedziny żadnym wyjątkiem. W okresie od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące siedemnastego roku średnio nieruchomości w Australii podrożały o blisko pięćdziesiąt procent, o ponad pięćdziesiąt procent właściwie. Jeszcze ciekawiej sytuacja wygląda, kiedy porównamy ceny nieruchomości do dochodu na głowę mieszkańców. Tutaj dla świata rozwiniętego, co prawda ceny nieruchomości oczywiście rosną w długim terminie, natomiast dochód rośnie jeszcze szybciej, przez to tendencja jest umiarkowanie spadkowa. Natomiast w przypadku Australii wskaźnik ten rośnie bardzo dynamicznie. Można zatem powiedzieć, że ceny nieruchomości w Australii są mocno przewartościowane. Tutaj wielu ekonomistów porównywało sytuację na australijskim rynku nieruchomości z sytuacją na rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych z roku dwa tysiące siódmego ósmego, kiedy to mieliśmy do czynienia z bańką na rynku nieruchomości, która w dwa tysiące ósmym roku pękła z hukiem, rozpoczynając światowy kryzys gospodarczy. Odwrócenie trendu na australijskim rynku nieruchomości mieliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym. Od tego czasu ceny spadają dosyć dynamicznie, jednak Międzynarodowy Fundusz Walutowy w swoim raporcie z roku dwa tysiące siedemnastego ocenił, że australijski rynek nieruchomości zmierza raczej ku miękkiemu lądowaniu niż pęknięciu bańki, co nieco uspokoiło nastroje. Pomijając wysokie ceny nieruchomości, niskie stopy procentowe przyczyniły się do jeszcze jednego zjawiska, a mianowicie do wzrostu długu. Tutaj jeżeli chodzi o dług rządowy, to Australia prezentuje się bardzo przyzwoicie. Dług rządowy Australii e, wynosi czterdzieści, czterdzieści i siedem dziesiątych procent, co jest naprawdę bardzo przyzwoitym wynikiem. Dla porównania Polsk-, dług Polski wynosi czterdzieści osiem i dziewięć dziesiątych procent, ale już średnia, średni dług w Unii Europejskiej to jest osiemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych procent, także wynik na poziomie czterdziestu procent jest naprawdę wynikiem całkiem niezłym. Ale problem pojawia się, gdy spojrzymy na zadłużenie gospodarstw domowych. Dług, e, rządowy jest stosunkowo łatwy w zarządzaniu, natomiast, e, dług gospodarstw domowych jest już zagadnieniem nieco bardziej skomplikowanym. Tutaj widzimy, że w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku dług gospodarstw domowych w stosunku do P K B wynosił sto dwadzieścia procent w Australii. Jest to drugi najgorszy wynik na świecie. To już może napawać pewnym niepokojem. Jeszcze spójrzmy na jedną statystykę, a mianowicie porównanie długu gospodarstw domowych w odniesieniu do rocznego dochodu rozporządzalnego. Tutaj dzieląc jedno przez drugie, W Australii stosunek ten wynosi dwieście szesnaście, dwieście szesnaście procent, czyli dwa przecinek szesnaście. Oznacza to, że średnie australijskie gospodarstwo domowe, aby spłacić całe swoje zadłużenie, musiałoby przez ponad dwa lata pracować, nie wydając przy tym ani dolara. I pomijam już w tej sytuacji odsetki, które ten dług wygenerowałby podczas tych dwóch lat spłacania. No już uznajmy tutaj to za wielkość nieistotną. Dla porównania w Polsce wynosi to sześćdziesiąt dwa procent, więc zadłużenie polskich gospodarstw domowych jest w stosunku do naszego dochodu średniego o wiele, wiele niższe, blisko trzykrotnie, ponad, blisko czterokrotnie niższe niż w Australii.